Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Vito Games i dzisiaj gramy sobie w Pixel Battle. Jest to gierka na telefon, słuchajcie, w której zbieramy jakby kuleczki takie i ogólnie musimy ich zebrać jak najwięcej, żeby wygrać po prostu, więc zobaczymy, jak nam to dzisiaj wyjdzie, słuchajcie. Ja mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał, bo dobijamy 80 tysięcy subów, no a my lecimy z tym odcineczkiem i słuchajcie, ogólnie miałem co innego nagrywać, bo kupiłem <laughs> fajną gierkę, którą chciałem dla was nagrać. Nie będę wam na razie zdradzał, jaka to gierka, ale wydaje mi się, że mógłby wyjść ciekawy odcineczek, ale mam jakiś problem z tą gierką, po prostu nie chce mi działać tak, jakbym chciał i no dlatego nagrywam, słuchajcie, gierkę na telefon. Ale mam nadzieję, że ta gierka wam się spodoba, a niedługo uda mi się rozwiązać tamten problem i po prostu nagram dla was inną gierkę, taką całkiem fajną. Dobra, a my lecimy, słuchajcie, dalej. Musimy, jak widzicie, zbierać te niebieskie tutaj opcje, żeby jak najwięcej tych kulek zebrać, żeby ta postać lub to, co tutaj zrobimy, żeby było jak największe i nie możemy dać się przeciąć. Dobra, okej, udało się. Tutaj, o, biegniemy gościem, dobra, biegniemy gościem i teraz walczymy z tym gościem. Dobra, klikam szybko, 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 szybko. Wow! Ale będzie uderzenie, uwaga! I razy 2, 3, 3, więcej, więcej, 3,5, 3, 3, 7 i 3,7. Dobra, chyba rekord w tym momencie. Okej, lecimy i od takiej małej kuleczki, słuchajcie, lecimy coraz dalej. Teraz razy 2 sobie tutaj zrobimy. Dobra, i ona się przekształca, słuchajcie, w różne inne rzeczy. Dobra, tutaj sobie miniemy. Plus 150, plus 50. Dobra, jedziemy na deskorolce. Dobra, okej, i teraz będziemy walczyli z tym gościem. Klikamy, klikamy. Wow! Ale będzie uderzenie wielkie, zobaczcie, co się teraz wydarzy. Okej, razy 4, rekordzik! Razy 4, pięknie, piękny rekord. Dobra, lecimy dalej, razy 2. Nie, mogłem wziąć plus 50 i wtedy, dobra, chcę to przegrać. Dobra, jeszcze raz. Plus 150, teraz zrobimy sobie razy 2 tutaj. To będzie mega dużo tych piłeczek, dobra. Okej, na jednej nodze biegniemy. <laughs> Minus 100 podzielić na 1, dobra, będzie lepiej. I damy sobie razy 2. Okej, jedziemy na motorze. Dobra, będzie walka, 604 mamy. Pięknie. O, ale będzie wysoki, daleko będzie, daleko będzie, bardzo daleko będzie. Nie wysoko, ale bardzo daleko. 4,6. 4,7, rekordzik, pięknie, słuchajcie, świetnie. Continue, lecimy sobie plus 100, damy razy 2, pyk. I tu znowu razy 2, tam mamy plus 200, to zrobimy sobie plus 200. Pięknie, i teraz jakby było razy 2, to było pięknie, ale nie ma, jest tylko plus 50, więc weźmiemy sobie tą 50, mamy 654, nie dużo więcej niż ostatnio. Udało się znowu na maksa i zobaczymy, czy razy 5 będzie. Nie, na pewno nie. Chociaż więcej nawet, zobaczcie, o, razy 6 chyba.
Jest razy 6. Pięknie! Świetnie nam poszło, dobra. Plus 300. Omijamy to teraz, dobra. Tutaj nie ma nic dobrego, same złe rzeczy. Dobra, czy zdążymy? Zdążymy. Dobra, podzielić na 1. I teraz tak, mamy plus 500. Plus 500 i teraz razy 2 weźmiemy. Pyk, i mamy samochód prawie cały. Dobra, świetnie. Wtedy mieliśmy samolot od razu chyba na starcie. Wydaje mi się, że wtedy poszło nam najlepiej na samym starcie. Tylko że nie wystrzeliłem tak daleko tym gościem po prostu. Nie wystrzeliłem go tak daleko. Teraz będzie rekordzik, słuchajcie. Razy 8 chyba nawet. Albo więcej. Razy 8 i 9. Nie, 8, 8. Dobra, świetnie. Lecimy dalej, słuchajcie. Plus 200 teraz. I zrobimy sobie razy 2 od razu. Tutaj ominiemy, okej. Teraz weźmiemy sobie razy 2. Wydaje mi się, że to będzie lepsza opcja. Dobra. Nie! O, ominęliśmy to. Nie! Trochę na farcie. Dobra, jest! Prawie cały samochód. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra, okej, pięknie. Chyba będzie rekord znowu, tak mi się wydaje, słuchajcie, że powinno nam się rekordzik udać zrobić. Dobra, nie, nie będzie rekordu. Ej, to wtedy poszło lepiej? Dziwne to jest troszeczkę, co nie? Ale dobra, spoko. Okej, wtedy poszło troszeczkę lepiej. Dobra, zobaczymy, czy w końcu uda nam się maksa tutaj zrobić. Może być ciężko. Ile tu tracimy? O, bardzo dużo. Dobra, nie wiem, czy tutaj się uda. Dobra, podzielić na 2. Ajajaj. Dobra, plus 300 i razy 3 zrobimy. Pyk, dobra, pięknie. 1188. Można było chyba więcej, tak mi się wydaje, ale i tak nie jest źle. Nie jest źle, słuchajcie. Wydaje mi się, że całkiem dobrze poszło. Dobra, leci gościu. Uwaga, jak daleko on doleci. I mamy razy 9. Tak, będzie razy 9. Pięknie, udało się, słuchajcie, świetnie. Bardzo, bardzo... Nawet razy 10. Ej, ja już tutaj myślałem, że będzie razy 9 i koniec, a tutaj razy 10 udało się zrobić. Super. Dobra, lecimy dalej. Plus 200. To sobie ominiemy. Dobra, plus 500. Dobra. Teraz muszę tutaj... Nie! Ominąć. Dobra, i razy 4 mamy, i razy 3. To będzie... Wow, samolot. Samolotem lecimy 2300, świetnie, dobra. Uderzamy, uderzamy, uderzamy. Ole, będzie rekordzik teraz, słuchajcie. Teraz będzie najwięcej, ile się da chyba. Chociaż jakoś tak dziwnie leci gościu. A wydaje mi się, że no mega dobrze mi poszło. A patrzcie, nie ma nawet razy 9 chyba ledwo. A wtedy mieliśmy chyba razy 10, a dużo mniej zebrałem. No, ciekawie, ciekawie. Dobra, mamy plus 300, plus 200. Dobra, damy razy 3 i razy 3. I mamy samolot, pięknie. Dobra, i teraz uderzamy.
Ło! Dobra, będzie teraz chyba rekord. Dawaj do góry, do góry. O, dobra. On też dobrze musi wystrzelić ten gościu, bo jak on tak... No patrzcie, jest mało. Jak on tak tylko jedzie, to to jest słabo. Jak on do góry wystrzeli mocno, to wtedy jest dużo, słuchajcie. Duży rekordzik można zrobić. Dobra, lecimy jeszcze raz. Pyk, razy 2. Okej, to ominiemy. Dobra. I teraz tak, mamy plus 50 i plus 60. No tak średnio poszło teraz, ale zobaczymy, jak daleko uda się wystrzelić gościa. Uwaga! Pyk. <laughs> Ledwo poleciał, słuchajcie, ledwo poleciał, no nieźle. Dobra, plus 100. Oj! Źle ominąłem, dobra. Plus 100. I mamy razy 2, dobra, ominiemy sobie to ładnie, ładnie. Dobra, plus 100, okej, lecimy, lecimy dalej. Dobra, i teraz wystrzelimy, ale mało mamy na maksa, słuchajcie. Dobra. Jak daleko? Dawaj, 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 dawaj. Plus 2,7, 2,8, 2,9, 2,9 tylko. Malutko. Czy mamy tu jakiś shop? Nie ma żadnego sklepu. Po co my zbieramy te rzeczy w ogóle? <laughs> Nie mam pojęcia, słuchajcie, tak naprawdę. Tak o chyba po prostu sobie zbieramy. 202. Tu mamy plus 150. Plus 50. Okej, dziwna gierka, słuchajcie. Szkoda, że nic tutaj nie możemy kupować sobie i tak dalej, bo to by było dużo, dużo lepsze i dużo ciekawsze na pewno. A tak to tylko zbieramy te piłeczki i zamieniamy się z gościa w samolot na maksa i musimy tego gościa jak najdalej wystrzelić. Udało nam się razy 10 chyba zrobić najdalej. No i o to w tej gierce chodzi, no to fajnie. Dobra, robimy ostatnią próbę, 150. Dobra, zrobimy razy 2 i musimy ominąć te przeszkody. O nie, dobra, podzielić na 1 będzie najlepszą opcją. Dobra, i tu damy razy 2, słuchajcie, będzie najlepszą opcją. Dobra. Pyk, mamy 600, jedziemy na motorze i wystrzelimy tego gościa jak najdalej się da, w kosmos. Please, o, ładnie leci. Zobaczcie. Dobrze, dobrze leci. Ale rekordu nie będzie chyba. Ale bardzo dobrze poszło teraz, patrzcie, razy tak 7. No, powiedzmy, prawie. 6,9 udało się zrobić. Okej, słuchajcie, ja mam nadzieję, że odcineczek taki wam się spodobał. Z takiej luźnej gierki, słuchajcie, troszeczkę. Na następny odcinek postaram się przygotować coś innego, coś, co naprawdę chciałbym dla was nagrać. Takiego, no, myślę, że wam też się to spodoba po prostu. <laughs> Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie kiedyś łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na vitoshop.pl, bo już niedługo start epickiego dropu, a dokładniej w sobotę, 1 października, także wpadajcie i sprawdzajcie. A ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!